Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowości do Action. Dawno mnie tu nie było, ale zobaczycie ładne kwiaty, nowości na kosmetykach, ale dużo będzie fajnych rzeczy do kuchni i też pokażę Wam na końcu fajne cytrusowe doniczki. Zaczynamy przegląd od tego gigantycznego wiaderka metalowego, a w środku są lizaki Chupa Chups. sto dwadzieścia sztuk za niecałe sześćdziesiąt sześć złotych, zobaczcie. Kolejną nowością to są te złote bidony. One są naprawdę bardzo ładne, kosztują niecałe siedemnaście złotych. A jak jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji, ona jest całkowicie za darmo, będziecie na bieżąco z każdą nowością, z każdym hitem. E, oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka w górę, wtedy będę wiedzieć, że podobają Wam się takie przeglądy i spacery ze mną po sklepach. Tutaj mamy następną nowość, zobaczcie, takie metalowe mm, pojemniczki z pokrywką e, i tutaj one są idealne, słuchajcie, do dipów. Można wrzucić na przykład jakąś musztardkę, czy ketchup, czy tutaj jakieś, zobaczcie, e, sosiki. Kosztują niecałe dziesięć złotych i mamy w środku osiem sztuk. Hitem odcinka na pewno jest ten pojemnik składany bambusowy. Tutaj mamy trzy części, kosztuje niecałe trzydzieści złotych i zobaczcie, albo tak i tutaj wrzucamy sztućce, to jest taki fajny organizer wtedy do szafki, albo tak i też tu można zrobić organizację na przykład przypraw bądź jakiś um, oliwy, oliwy, oliwek, czy tam cokolwiek macie w szklanych jakichś pojemniczkach i chcecie sobie ładnie ułożyć. Ponownie pokazała się też ta bambusowa patera. Ona kosztuje niecałe dwadzieścia złotych, a średnicę ma trzydzieści osiem centymetrów. I jeszcze jeden organizer pokazał się na półeczkach w Action, tym razem plastikowy. I tutaj mamy kolor czarny, tak się prezentuje. Tu już jest więcej części, bo sześć. I za niego zapłacicie niecałe czternaście złotych. Paterka obracana ponownie za niecałe piętnaście złotych. Ona jest tu najtańsza i najładniejsza, naj, najbardziej praktyczna, bo jest wysoka. Zobaczcie, można ułożyć butelki, o, przyprawniki, naprawdę wszystko. Pokazały się też nowe kubeczki do kawy, cztery czterdzieści dziewięć, pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów. Mamy tu porcelanę. Są przepiękne, mają różne napisy, między innymi Home, Sweet i Love. Występują w kilku kolorach i powiem Wam, że każdy kolor z osobna będzie tworzył fajną kolekcję tych kubeczków.
Nowy dozownik na lemoniadę, tym razem trzy razy po półtora mililitra i kosztują niecałe czterdzieści pięć złotych. Zobaczcie, to chyba jeden z ładniejszych stojaków na właśnie dozowniki. Pokazały się też krzesła ogrodowe i tutaj za te na przykład zapłacicie sto siedemdziesiąt złotych, tam jest siedem pozycji leżenia, tak więc można sobie ustawiać jak kto lubi. No i mamy gadżety na grilla, sto trzydzieści złotych grilla, tutaj są różne sosy od dwa siedemdziesiąt dziewięć, jakaś, a musztarda sarepska. O kurczę, nie spodziewałam się um, takiej musztardy w Action. Tu mamy fajne trzy takie jakieś hot sosy za dyszkę, siedem dziewiętnaście tutaj, e, przyprawy. No powiem Wam, jest tego naprawdę sporo, jak ktoś kupuje i jest zadowolony, to może zostawić nam komentarz. Mnie bardzo interesują te przyprawy do masła ziołowego. sześć czterdzieści dziewięć i dwanaście pięćdziesiąt. No powiem Wam, ciekawe. I jeszcze tacki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że też cena będzie hitowa. siedem dziewięćdziesiąt pięć składane pudełka do organizacji, kolory trzy, szary, zielony i yy, czarny. Podobne są w Ikei, ale uwierzcie mi, tu jest najtaniej. No i pokazały się fajne owocowe wazony. Mamy pomarańczki i cytryny za niecałe osiemnaście złotych. Są wypukłe, naprawdę ładnie to wygląda, więc jeżeli jesteście fanami pomarańczy bądź cytryny, te wazony Wam się spodobają. A jak wolicie coś małego i nie rzucającego się w oczy, to jest taki wazon ze złotym rantem i zapłacicie za niego trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy. Pokazały się też fajne potrójne miseczki, bardzo ładne, ceramiczne. <laughs> Akurat na tej coś tam jest. Zaraz do zdjęcia muszę pokazać inną. Trzy przegródki, półmisek, dziesięć na trzydzieści centymetrów. O, tu już mam inny. czternaście złotych. Słuchajcie, tak się uśmiałam, bo myślałam, że to jest masło i mówię masakra. <laughs> Takiego czegoś jeszcze nie widziałam, ale dobra, no niecałe czternaście złotych. Są naprawdę bardzo fajne te półmiseczki. Tutaj pokazał się, pokazała się taka łyżka, zobaczcie, cedzakowa, za niecałe siedem złotych. Nie widziałam jej wcześniej. I są genialne te kwadratowe talerzyki. Powiem Wam, są małe za pięć złotych, za trzynaście, takie większe za dwanaście. Jest tego sporo, jest to porcelana, polecam. Ja wzięłam akurat te za jedenaście, potrzebowałam coś takiego małego na obiadki dla dzieci i jestem zachwycona. Tutaj są nowe buteleczki w trzech kolorach, bardzo fajne, siedemset dwadzieścia pięć mililitrów i kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Fajne, mają taki wzór, no tylko szkoda, że to jest plastik, bo jakby to było szkło, to by lepiej to się prezentowało. No ale trzy kolory do wyboru, zobaczcie.
No i kolejny hit, mamy pomarańcze i cytryny na drzewku. Bardzo ładnie to wygląda w takiej fajnej doniczce, gdzie tutaj są wrzucone kamyczki. No i kosztują niecałe trzynaście złotych. Myślę, że cena atrakcyjna. Tutaj coś dla panów. Zobaczcie, jakie fajne wody perfumowane, toaletowe. Czekajcie. Woda toaletowa, dobra. sto mililitrów. Dawno nie kupowałam. Zawsze kupuję jakieś takie perfumetki przez internet. I tak biorę, lecę. Ale fajne są te buteleczki. I ten z koniem białym e, ładnie pachnie. dwadzieścia złotych, słuchajcie, zapakowane. No może pakowanie nie przyciąga, ale butelka ładnie wygląda. Znam osoby, które zbierają butelki, to nawet im nie zależy na zapachu. Tak więc te butelki do kolekcji byłyby świetne. Zobaczcie, jaki granat, piękny korek, no coś fajnego. Kubeczki, mm, kubeczki. I tu mamy kubeczki muffinki za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, pojemność, nie ma pojemności, dziesięć centymetrów średnicy. I występują, słuchajcie, w trzech kolorach. Były jeszcze takie malutkie talerzyki na ciacho. Prześliczne kalie w doniczce. Zobaczcie, doniczka bardzo ładna, taka e, wąziutka. Kosztują niecałe osiemnaście złotych. I tak się prezentują. Trzy kolory do wyboru. Za niecałe czterdzieści pięć złotych można kupić bratki w doniczkach i one, uwierzcie mi, z daleka wyglądają jak prawdziwe. Tutaj jeszcze znalazłam takie kwiaty, nie wiem co to, ale fajnie wyglądały. Te bratki już pokazywałam, a tutaj w tym Action też widzę dojechały te, bo jestem w drugim sklepie, <laughs> też dojechały. A te bratki pokazywałam, to faktycznie nie będę dublować już chyba dwa razy nawet. One pięknie wyglądają. Tutaj mamy nowości, zobaczcie, jakie ładne te takie um, fajne te osłonki, takie jakby koszyczki, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć i trzy kolory kwiatów do wyboru. Fajny bukiet wiosenny w takiej doniczce szklanej. One są, te doniczki takie mm, żebrowane, zobaczcie, dwadzieścia niecałe złotych. Ładne nawet te e, sztuczne bukieciki. Podobne można kupić na AliExpress. No i właśnie nie wiem, czy tam nie jest taniej, bo kiedyś, kiedyś kupiłam taki fioletowy, fioletowy bukiecik. I zawsze można wrzucić samemu do takiego wazonu. A wazonów w Action jest naprawdę multum. <laughs> Od wyboru do koloru. Jest wybór też mniejszy, większy, średni, duży, największy. Wiecie, że jest tego dużo. I co my tu jeszcze znajdziemy? Te etażerki były, ta cudowna Zastawa w paski, jak kubki, talerze, miski głębokie, przepiękne były. Tutaj też ta owocowa zastawa była pokazana. No tutaj już chyba szaleństwa na razie nie będzie, bo to są ostatnie nowości, właśnie te owocowe miseczki i talerzyki. Ale tutaj jak na urodziny szukacie takich kolorowych talerzy dla dzieci, to za cztery dziewięćdziesiąt osiem kupicie i zobaczcie, jakie piękne kolory. Tutaj też jest duży wybór. Za niecałe pięćdziesiąt złotych taka ładna półeczka, można ją wrzucić do kuchni i naprawdę zrobić z tego fajny organizer, bo też widziałam. No i tu mamy nieprzywieralne tace na grilla za dyszkę. Fajna wielkość, było coś więcej jak y, zeszyt A cztery. No i na kosmetykach pokazały się nowe paletki cieni, dwadzieścia pięć złotych. Zaraz pokażę Wam, jak ona tutaj się w środku prezentuje. Mamy też lusterko. Proszę bardzo. One są naprawdę genialne. Tutaj mamy odcienie różu, bieli, pomarańczowego. Pokazał Ci się też szklany czajnik, jeden przecinek siedem litra za niecałe siedemdziesiąt złotych. To chyba też fajna cena. I mamy Alfajera. Ja na tego mówię zawsze frajer. Tak jakoś się mi, nie wiem, ubzdrało. Pięciolitrowy, dwieście złotych niecałe, cyfrowy wyświetlacz. No ta frytkownica jest fajna, ale ja nie mam na to miejsca. Jak będę na swoim, to może. Bardzo ładne są te chusteczki, zobaczcie, jakie wiosenne, no przepiękne. I na koniec jeszcze pokażę Wam ten multirozdrabniacz. trzynaście złotych i ciekawa jestem, czy to w ogóle jest warte tych pieniędzy, więc proszę o komentarz, bo mm, tak mama mi suszy głowę, że ona kupi, kupi, a ja nie wiem, czy to w ogóle się opłaca. Kiedyś coś źle słyszałam na ten temat, że coś tam nie, nie tak. Tak więc zostawcie komentarz, dziękuję bardzo z góry. Życzę Wam pięknego dnia, kochane. Słoneczko jest, tak więc jest super. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje, jesteście cudowni. Ja ten filmik nagrywałam wieczorem, więc dzisiaj dopiero um, go oglądacie, tak więc jak wrócę z nagrań, to odpiszę na te wszystkie cudowne komentarze. No ściskam Was najmocniej, moje iskierki kochane, tak więc bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze raz pięknego dnia dla Was. Zdróweczka oczywiście, bo wszystko inne przyjdzie. Super, że byliście. Dziękuję, że oglądaliście ten przegląd. Do usłyszenia, kochani, w kolejnym przeglądzie. Cześć! Oczywiście zostawcie komentarz, co najbardziej Wam się podobało w przeglądzie. Zostawcie też łapeczkę w górę, by mógł polecieć do większej ilości osób i zachęcam do subskrypcji kanału, być na bieżąco.